Cześć, kolejnego dnia. Wczoraj poruszyłem kwestię postanowień noworocznych i pewnego patentu na to, w jaki sposób można łatwiej osiągać swoje cele. Dziś chciałbym poruszyć kolejny element, mianowicie kwestię nawyków. Mówi się, że jesteśmy sumą własnych nawyków. Ja do tego podchodzę również w taki sposób, że jesteśmy tak solidni, tak mocni, jak nasze nawyki, które sobie wypracowaliśmy. Dlatego dziś pokażę Ci część swoich praktyk związanych z nawykami, z tym, w jaki sposób je pielęgnuję, w jaki sposób staram się je wyrabiać w sobie, no i jakich narzędzi do tego używam. Zapraszam. Pierwszą aplikacją, z której korzystam i którą widzę już od samego ranka, jest Streaks. To jest tutaj ten widget. I tutaj w Streaksach tak naprawdę możemy zdefiniować sobie kilka różnych plansz i w ramach takiej planszy możemy dodawać sobie różnego rodzaju zadania. Te zadania mogą być związane z robieniem czegoś, nie robieniem czegoś, tak jak na przykład nie pij alkoholu czy nie pal, albo fasting, gdzie ja po prostu muszę też świadomie kliknąć, że wykonałem zadanie. Tutaj zlicza się ono automatycznie. Można te zadania również uzależniać od aplikacji zewnętrznych, tak jak tutaj w przypadku iPhone'a, na przykład trenuj przez trzydzieści minut co najmniej, jest odznaczane na podstawie aplikacji Zdrowie, która z kolei jest zintegrowana z apkami fitnessowymi, z których korzystam. Także czy to będzie bieganie, czy jakakolwiek inna forma aktywności, która zostanie zarejestrowana przez iPhone'a, to to zadanie zostanie automatycznie wykonane w sytuacji, kiedy ten trening trwał co najmniej trzydzieści minut. Jeżeli mamy na przykład tutaj zadanie dotyczące wypijania wody, ja sobie zdefiniowałem na trzy litry dziennie, to przy rejestracji w aplikacji Zdrowie iPhone'owej bądź jakiejkolwiek innej aplikacji do mierzenia ilości wypitej wody, na podstawie tego, co wprowadzimy, ta apka sobie tutaj zlicza, ile nam jeszcze pozostało tej wody do wypicia. Także jest to bardzo fajne narzędzie, proste do tego, żeby wyrabiać w sobie nawyki.
E, I to, co tutaj też jest moim zdaniem bardzo e, motywującym elementem, to są właśnie te cyferki, liczby widoczne pod tymi ikonami. Mianowicie oznaczają one cykl, w jakim jesteśmy i jak długo ten cykl utrzymujemy. Czyli jeżeli mam fasting, który jest w cyklu jednodniowym, to dwadzieścia oznacza, że od dwudziestu dni stosuję się do tego zadania i je wykonuję. E, czy tak jak, nie wiem, alkohol czy palenie też odliczam mi codziennie, ale na przykład pomiar wagi mam siedemdziesiąt jeden, natomiast pomiar wagi robię raz w tygodniu. Czyli oznacza to, że od siedemdziesięciu jeden tygodni, od półtora roku raz w tygodniu ważę się. No i tutaj też analogicznie różne inne apki. Tam, gdzie nie ma cyferek, tak jak akupresura bądź medytacja, oznacza to, że cykl został przerwany i poprzedniego dnia nie wykonałem takiego zadania, zeruje się ono. Tutaj też zawsze możemy podejrzeć sobie, czy to jest nasz najdłuższy cykl, czy być może były dłuższe. Tak jak tutaj chyba będzie, tak, na przykład siedemnaście dni z rzędu e, używania pomarańczowych okularów blokujących światło niebieskie. To był mój rekord. Aktualnie sto osiem. Któregoś dnia, z tego co pamiętam, byłem poza domem, nie miałem tych okularów ze sobą i jakaś impreza bodajże. Dlatego cykl został przerwany. Natomiast tutaj też można sobie podejrzeć właśnie te statystyki. Bardzo, bardzo wygodna sprawa. Zadania można dodawać na różne sposoby. Tutaj jeszcze tak zróbmy to tak. Czyli mogę sobie dodać zadanie, określić sobie, co to będzie. Na przykład, nie wiem, zjedz zdrowy posiłek. Określam sobie, czy to jest zadanie codzienne, czy ma się odbywać jakkolwiek inaczej, co tydzień, co miesiąc. Można sobie zdefiniować, w jakich dniach tygodnia, jeżeli nie chcemy, żeby było dokładnie we wszystkie dni. Możemy zmienić nazwę, ikonę, to takie tam bajery. Ile razy dziennie tak naprawdę takie zadanie powinno zostać wykonane. Powiadomienia, kolor, przycisk działania. Tutaj też gdzieś była opcja, tylko teraz nie pamiętam w którym miejscu, gdzie mogliśmy określać sobie typ zadania. Czyli te zadania takie, które zliczają się automatycznie, jak również zadania, a tutaj są, czyli tu są te zadania mm, przeczące, czyli one się zliczają same, jeżeli świadomie nie zaznaczyliśmy, że tego dnia akurat, nie wiem, przeklnęliśmy, tak? One się różnią od tych pozostałych, że jeżeli mamy tutaj w zadaniach na przykład idź lub biegnij, jeżeli świadomie nie zaznaczymy takiego zadania, no to ono zostanie uznane za niewykonane. W tamtych zadaniach jest to wręcz przeciwnie, czyli zostanie uznane za wykonane w sytuacji, w której niczego nie zrobiliśmy. Także tak to wygląda aplikacja Streaks.
Polecam. Na iPhone'a wygląda fajnie. Tutaj również ten widget, można go tam w różnych formach umieszczać. Kolejną aplikacją, z której korzystam, jest Nozbe w wersji Personal. Jest to polska apka, polecam. Apka do zarządzania zadaniami, które możemy grupować w projekty, no i śledzić ich wykonanie, określać czas, priorytet, termin wykonania. Ja swoje projekty mam podzielone póki co wysokopoziomowo na tego typu projekty, czyli rozwój, pomaganie innym, rodzina, oszczędności, zdrowie, biznes, dochód. To są elementy e, główne, w ramach których staram się tworzyć różnego rodzaju zadania mające na celu wypracowanie nawyków bądź e, ich pielęgnowanie. Czyli na przykład, tak jak tu jesteśmy w projekcie rozwój, e, mam zadanie pod tytułem nagrałem odcinek daily vloga, co właśnie czynię. W związku z tym po zakończeniu tego zadania, tutaj jeszcze sobie dopisałem, że nagrałem, zmontowałem i opublikowałem na kanale, więc tu nie chodzi o samo nagranie, jakby o, o efekt finalny. W związku z tym dopiero po publikacji na kanale na YouTubie oznaczę to zadanie jako wykonane. No i analogicznie tutaj różnego rodzaju inne zadania też sobie pododawałem, czy to związane z nauką, czy z czytaniem, czy z nagraniem podcastu. To są zadania po prostu, które mają mi przypominać o tym, że mam coś do zrobienia, ale jednocześnie mają wytworzyć pewien nawyk. Nawyk związany z tym, że właśnie siadam do daily vloga i kręcę. Nawyk związany z tym, że w określonym dniu i godzinie w ciągu tygodnia siadam i uczę się hiszpańskiego przez godzinę. Chodzi o to, żeby te rzeczy, te czynności i te zadania do wykonania stały się stosunkowo naturalne, żebym nie musiał się do nich, nie wiem, zmuszać, żebym nie zapominał o nich notorycznie, tylko żebym wiedział, że aha, dziś, teraz jest ta pora, w której powinienem zająć się określoną czynnością, określonym zadaniem. Muszę działać. I analogicznie tutaj mam w podziale na różne inne projekty, tutaj już nie będę wchodził na razie do środka. Tu jak widzicie pokazuje się liczba zadań w określonym projekcie. Póki co jest ich mało, ponieważ jednym właśnie z nawyków, które wprowadzam już tak dość mocno w tym roku, jest nawyk planowania tego, co mam do zrobienia w najbliższym tygodniu i będę wykonywał tego typu czynności co niedzielę. Ponieważ dziś jest niedziela, to właśnie dopiero na popołudnie jestem sam ze sobą umówiony, żeby usiąść i zaplanować sobie najbliższy tydzień, co mam do zrobienia, zarówno w oparciu o cele długoterminowe i ich dekompozycję i to, co wiem, że powinienem zrobić, jak również takie bardziej przyziemne sprawy związane głównie z firmą. Rzeczy, które wiem, że, że powinienem wykonać w najbliższym tygodniu nadchodzącym. Dzięki temu tak naprawdę mam <clears throat> dużo lepszą kontrolę nad tym, co będzie się działo w najbliższym czasie, w najbliższym tygodniu. Z drugiej strony wiem, ile mam czasu zagospodarowane na wykonanie rzeczy niezbędnych oraz ile czasu pozostaje mi na pozostałe nieplanowane aktywności, czynności, działania. Także mm, tak to wygląda. Tutaj jeszcze z perspektywy samego Nozbe, Nozbe <clears throat> mamy coś takiego jak skrzynka spraw, czyli gdybym miał tutaj e, jakieś takie zadania, które nie są przypisane e, do projektu, jakaś luźna wrzutka właśnie, tak? Coś się pojawiło, coś, czego nie planowałem, tutaj mogę dodać takie zadanie, później ewentualnie przypisać je do któregoś z istniejących projektów. W priorytetach mam te zadania, które zostały oznaczone gwiazdką, które są dla mnie e, jednymi z najważniejszych spośród zadań, które już stworzyłem. I oczywiście tutaj też staram się robić to w taki sposób, żeby te priorytety nie przekraczały trzech do pięciu zadań. Jeżeli wszystko ma najwyższy priorytet, no to znaczy, że nie umiemy priorytetyzować. Tu mamy kategorie. Póki co bardzo tak ogólnie sobie podzieliłem zadania na kategorie związane z relacjami, zadania osobiste, firmowe, podcast, treningi i finanse. Kalendarz pozwalający tydzień po tygodniu podejrzeć różne zadania. A, miałem nie zdradzać i zdradziłem. I co tutaj mamy dalej? Szablony. Możemy sobie tworzyć szablony projektów. Możemy również udostępniać nasze projekty i nasze zadania innym osobom, zespołom. Jeżeli pracujemy w teamie w ramach Nozbe, no to jest to też bardzo przydatna funkcja. Ja póki co Nozbe wykorzystuję jako narzędzie osobiste do planowania tego, co mam do zrobienia. Szukajka, ustawienia aktualności, no to tam już mniej istotne kwestie. To, co tutaj jeszcze jest wartościowe, to to, że możemy sobie filtrować, sortować zadania. Możemy je wyszukiwać po etykietach, po kategoriach, po hashtagach. Tak naprawdę mamy tutaj dość sporo różnych możliwości działania. Także tak to wygląda w Nozbe. Polecam, czy to Nozbe, czy Todoist, z którego jeszcze korzystam, ale właśnie robię przesiadkę.
czy jakiekolwiek inne rozwiązanie umożliwiające nam śledzenie postępów prac w kontekście zadań, które mamy do wykonania, w kontekście nawyków, które poprzez te zadania próbujemy sobie wykreować, zbudować, stworzyć. Warto, naprawdę warto. Także tyle na temat Nozbe. No i tyle dziś na temat nawyków. Mam nadzieję, że chociaż tych kilka informacji będzie dla Ciebie przydatnych. My teraz lecimy na noworoczny obiad z rodzinką. No i do usłyszenia jutro. Dzięki za Twój czas. Hej.